Miasto Königsberg, jedno z najbardziej rozpoznawalnych wśród matematyków, swoją sławę zawdzięcza nietypowej strukturze geograficznej. Rzeka opływa brzegi miasta i dwie duże wyspy w centrum, a wszystkie obszary lądowe łączy aż 7 mostów. Mieszkańcy i turyści od dawna próbowali znaleźć odpowiedź na pozornie prostą zagadkę. Czy da się przejść wszystkimi mostami dokładnie raz, nie powtarzając żadnego z nich? To pytanie intrygowało wielu aż do 1736 roku, kiedy o nim usłyszał Leonhard Euler. Najpierw naukowiec przeniósł szkic mostów na tak zwany graf, w którym wierzchołki oznaczają obszary lądowe, a krawędzie – mosty. Aby wyjaśnić, jak działa taki model, odłóżmy na chwilę nasz główny problem i rozważmy prostszy graf z zaledwie dwoma wierzchołkami. Trasy w takim grafie można podzielić na dwa rodzaje: zamknięte i otwarte. Trasa zamknięta to taka, w której zaczynamy i kończymy w tym samym wierzchołku. Oznacza to, że każdy wierzchołek ma parzystą liczbę krawędzi, bo za każdym razem, gdy do niego wchodzimy, musimy też z niego wyjść. Trasa otwarta zaczyna się w jednym wierzchołku i kończy w innym. W takim przypadku tylko dwa wierzchołki mogą mieć nieparzystą liczbę krawędzi, początkowy i końcowy. Wszystkie pozostałe wierzchołki muszą zachować parzystą liczbę wejść i wyjść. Te obserwacje prowadzą do wniosku, że CyklEulera, czyli przejście każdą krawędzią dokładnie raz, istnieje tylko wtedy, gdy każdy wierzchołek ma parzystą liczbę krawędzi, albo dokładnie dwa wierzchołki mają liczbę nieparzystą. Z tą wiedzą możemy wrócić do Królewca. Szybko okazuje się, że każdy wierzchołek w tamtejszym grafie ma nieparzystą liczbę mostów, co kłóci się z warunkiem cyklu Eulera. Więc niemożliwe jest przejście przez wszystkie mosty w mieście tylko raz. Zachęcam Was do zastanowienia się, który most można usunąć, by taki spacer stał się możliwy. Jakie jest Wasze rozwiązanie? Napiszcie je w komentarzach. Jeśli spróbujecie odnaleźć Königsberg na współczesnej mapie, nie uda się to. Po II wojnie światowej miasto zostało wcielone do Związku Radzieckiego i otrzymało nazwę Kaliningrad. W Polsce często mówi się natomiast o Królewcu. To określenie niesie ze sobą bogate dziedzictwo historyczne, gdyż przed laty właśnie pod tą nazwą miasto stanowiło stolicę Prus. A w następnym filmie zajmiemy się słynnym problemem bazylejskim dotyczącym sumy nieskończonego szeregu odwrotnych kwadratów. Dowiemy się, jak Euler poradził sobie z tym pozornie niemożliwym wyzwaniem.